Bajkowa TV to kraina pełna dziecięcych marzeń i uśmiechów. Twoje dziecko znajdzie tu bajki z różnych kategorii, edukacyjne, bez przemocy oraz seriale dla najmłodszych, które może oglądać za darmo. Wejdź i oglądaj na www.bajkowa.tv.
Hutosie! To my!
Zrobię to później.
Cześć! Dżoa lubi wszystkich, Dżoa lubi.
<laughs> Co to? A, Ara wie wszystko. Ara wie. <laughs> Cześć, cześć!
<laughs> Ufajcie moi! <laughs> Oj, ale gdzie on jest?
<laughs> Jest, jest! Nado też! <laughs> Cześć!
Chodźmy!
Chodźmy!
Przed nami kolejny piękny dzień. Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry wszystkim!
O.
O. A? Kaczuszki taś, taś, życzę smacznego. <laughs> O.
Moja?
<laughs>
Co robisz?
Nie widzisz? Karmię kaczuszki. <laughs>
Karmisz kaczki?
Tak.
O, świetnie, ja też chcę.
Nakarmimy kaczki.
Nakarmimy kaczki. O, jedzą.
O.
Jestem w tym dobra.
O, tak, masz talent do karmienia kaczek. <laughs>
<laughs>
O.
Moja?
O.
Może od teraz ja będę karmić kaczki.
O. Ty codziennie?
Tak, ja. Codziennie. <laughs> Na, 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 na.
A co ty robisz?
Zajęta. Ara jest zajęta.
Zajęta?
Ara jest zajęta. Jestem zajęta, bardzo zajęta. Muszę nakarmić kaczki. To jest bardzo odpowiedzialne zajęcie.
Na pewno, Aro.
<laughs> O, to Dudu!
O, to Dudu! Dudu!
Dudu, to Dudu!
Już idę!
Dudu!
To Dudu!
To Dudu!
Cześć, Dudu!
Cześć, Dudu!
Cześć, Dudu!
Dudu!
Cześć, Dudu!
Cześć, Dudu! Ara jest dobra w karmieniu kaczek. To jest bardzo, bardzo odpowiedzialne zajęcie. <laughs> Bardzo odpowiedzialne. <laughs> Dudu mówi, że jestem super. <laughs>
Tak, tak. Tadam! O, co to jest? Co to? Hej! Patrzcie, o!
O.
To wstążki!
<laughs> O!
Naprawdę bardzo ładne. O, o, zajęta, zajęta, Ara, Ara jest zajęta, zajęta, zajęta. O. Zajęta, zajęta, Ara, Ara jest zajęta, zajęta, Ara jest zajęta. O, o, zajęta, Ara jest zajęta, zajęta. Co to takiego?
Jakie to urocze!
O,
O, popatrzcie na Nado!
co to? A, co to takiego? <laughs> Wstążki! <laughs> To urocze! Nado, wyglądasz jak prezent! <laughs>
Prezent! Prezent!
Ja też tak chcę! Ja też! Ara też! Zawiążę wstążki!
Ale Aro, co z kaczkami?
O. A, później! <laughs>
Później?
Później! Później się tym zajmę, później!
Tak można?
<laughs> Ale pięknie! Niosę, niosę, ładnie sobie niosę. Zajęta, zajęta, Ara jest zajęta. O. O, co oni robią? Co robią? O. Ara też chce! Ja też chcę! Ja też, ja też! Ara pięknie tańczy ze wstążką. Pięknie, pięknie, pięknie. Ara pięknie, najpiękniej tańczy. Ara. <laughs>
Powiedzcie, czy dobrze się bawicie?
Tak!
Ale Aro, co z kaczkami?
O, nie wiem co. Później je nakarmię. <laughs> Świetnie się bawiliśmy, prawda?
Tak. O! Spójrz na te chmury. O! Wyglądają zupełnie jak kaczki, prawda?
O, kaczki? <laughs> To prawda, zupełnie jak kaczki. Kaczki. O, kaczki. O, kaczki! O nie! Co robić?
O!
Co robić?
Aro, co się stało?
Ojejku, co ja zrobię, co? Miałam nakarmić kaczki!
O!
Nakarmić, nakarmić kaczki!
Aro!
Miałam nakarmić kaczki!
Oj!
O, ojej, ojej, gdzie jest jedzenie dla kaczek? O, zajęta, zajęta. Ara jest zajęta. Ojej, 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 gdzie to jedzenie? Gdzie, gdzie? Ojej, gdzie moja puszka? Gdzie ta puszka? Gdzie ta puszka się podziała? O, o, jest! Znalazłam jedzenie, znalazłam! O. Hej, kaczuszki, proszę. Ach, Ara was przegłodziła.
Podczas zabawy Ara zapomniała o karmieniu kaczek.
Przepraszam. <laughs> Już niczego nie będę odkładać na później. Nie ma odkładania na później. <laughs> Będę karmiła kaczki codziennie. <laughs>
Hej, Aro! Aro! My też będziemy, pomożemy ci!
O, naprawdę?
O, częstujcie się, kaczuszki!
Dziękuję. Częstujcie się, kaczuszki.
Smacznego!
<laughs> Smacznego.
Jedzcie, jedzcie!
Hutosie!